Super aplikacja do świetlej kurtyny. To tylko w złotówce i Old Bro ma te światełka. Zobaczcie, kochani, mamy fajną nowość na rynku. Super kurtyna, jaką można kierować normalnie z aplikacji. Zobaczcie, tutaj można się bawić tą kurtyną jak chcesz. Wystawiać różne rytmy, różne sceny, połączyć z tą kurtyną. Normalnie muzyczkę pod taki rytm po prostu szał. Ale nie wszyscy uwielbiają takie aplikacje. Dla takich mamy pilot. Tym pilotem też możesz korzystać, wszystko regulować, kolorki, rytmy, wszystko. A dla starszych osób i takich jak ja mamy przycisk przy gniazdku. Jeden z takich plusów jeszcze tej kurtyny to, że ona się w ogóle nie grzeje. Tylko 5 W. Można podłączyć do laptopa, do powerbanka i to będzie działało. Także super cena, 150 zł tylko w Old Bro i złotóweczka. Zapraszamy. Takiego nie znajdziesz nigdzie.